Wow. No i witajcie. Siemanko. Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj się tak nie zmachałem jak ostatnio, bo jadę po prostej. Co prawda pod wiatr, ale robiłem sobie rozgrzewkę. Jest z milion stopni, słuchajcie. Wiatr wieje 300 km na godzinę. Jadę do Iławy z Grudziądza. Kto z okolic, to rozpoznaje tą długą, ognistą prostą. Krótko, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Jadę ostatnią jazdę na tym siodełku. Już jakiś czas temu zamówiłem je sobie. Co mogę o nim powiedzieć? Nie jest to oryginał, to już wiecie na pewno. Po co zamówiłem sobie to? No bo chciałem zobaczyć, czy ta szpara faktycznie pomoże mi w pozbyciu się drętwienia. I powiem tak, drętwienia nie odczuwam, jest naprawdę spoko. Tylko że dla mnie jest ono za szerokie. Ocieram tutaj udami i gdzieś moje pośladki siedzą w tym miejscu. W momencie jak noga opada, robi taki, wiecie, obsówkę na boku i no jest nieprzyjemnie. Jadę ostatnie 50 km dzisiaj na nim. Później je zdemontuję, wrócę do mojego oryginalnego speca. Zamówiłem już inne siodełko, też pod triatlon. No zobaczymy. Może tam to będzie lepsze. A, i jeszcze jeden minus dla tego siodełka, bo w specu miałem tutaj sobie taki uchwyt na dętkę. Tutaj tego nie ma. No więc też lipa, nie? Gdzieś tą dętkę muszę umiejscowić. A więc dętka jest tu. Nie w kieszonce, bo kieszonki mam dzisiaj załadowane po brzegi. Co mogę więcej o tym siodle powiedzieć? Jest niebiańsko miękkie, jest po prostu baja. Nie czuję żadnego, wiecie, ucisku, twardego siedzenia czy coś w tym stylu. No zobaczcie, jest nawet tutaj jest mięciutkie. Także jeśli ktoś lubi miękkie siedzenia, to na pewno jest ok. Taki mam minus, bo ja generalnie potrzebuję szparę w siedzeniu. Jeśli przesunę się do tyłu, to tutaj odczuwam przyleganie tej części, właściwie całej powierzchni odczuwam przyleganie do tyłka, że tak powiem. Więc dla mnie to jest taki, niby jest to ok, bo jest miękko, ale dla mnie jest to jednak jakiś dyskomfort. Ja muszę mieć po prostu szparę po całej długości. Następny model, który przyjdzie, też zamontuję, też przetestuję, pojeżdżę przez tydzień.
No i co? Pogoda jest. Ruszam w trasę dalej. W opisie tego filmiku oczywiście umieszczam link do aukcji, z której zamawiałem. Jeśli nie będzie aktualny, to umieszczę jakiś pewnie inny, gdzie możecie znaleźć takie siodło. O, ktoś słucha scyzoryka. Fajnie się jeździ. W pozycji pochylonej jest naprawdę wygodnie, no tylko dla mnie jest po prostu za szerokie i no niestety pożegnamy się z tym siodełkiem. Może wyląduje ono w konkursie, więc subskrybujcie kanał i wciśnijcie subskrypcję i dzwoneczek, aby nie ominąć kolejnego konkursu, który będzie na kanale niebawem. Tymczasem ja się zbieram, bo czas mnie nagli. Dzień jest krótki. Pojedziemy jeszcze sobie kawałek po prostej, potem się zaczną pętelki, jakaś góreczka. Tych to podziwiam.
A ja ich ścigam.
I cały czas pod wiatr, cały czas pod wiatr. To co, dzięki za to krótkie oglądanie. Widzimy się w następnym filmiku. Pewnie wpadnie znowu jakiś unboxing, może coś innego. Trzymajcie się, obserwujcie mój kanał. Wpadajcie na grupę rowerową. Tam jest mnóstwo interesujących tematów, porady, zapytania, linki do ciekawych aukcji. A więc dzięki i do zobaczenia. Cześć!